Witam Was, moi kochani. No, po dłuższej przerwie, ale jak kiedyś mówiłem, jak już w moich filmach napomykałem Wam, moi kochani, robienie na to samo powtórnie horoskopów nie ma najmniejszego sensu. Był gorący okres przedwyborczy, był gorący okres pożądania przez nas zmian w Polsce i odszukania wreszcie takiej prawdziwej polskiej tożsamości i wyzbyciu się tych niektórych faszystowskich, można powiedzieć, wpływów i takich też pseudo, można powiedzieć, rosyjskich, no nie, właściwie nie pseudo, no rosyjskich. Uległo to destrukcji, uległo to unicestwieniu i mamy teraz nowy rząd, nową władzę, koalicję 15 października, która z powodzeniem, jak wiemy, jak widzimy, po prostu radzi sobie na tym polu dezintegracji i destrukcji Prawa i Sprawiedliwości, które, moi drodzy, już Wam dzisiaj właśnie chciałem na ten temat powiedzieć, ulegnie lada tydzień po prostu całkowitemu rozpadowi i rozbiciu. A mówię o tym dlatego, ponieważ analizując sobie horoskopy, moi drodzy, polityczne na ten czas, jakby tak się przyjrzeć ogólnym zasadom i takim głównym planetom, które mają wpływ na horoskop na przykład Prawa i Sprawiedliwości, no nie widzimy żadnych takich trudnych aspektów, żadnych trudnych progresji, czy nawet w solariuszu też nie ma nic takiego, co by mogło zapowiadać ich rychły koniec albo rozpad, ewentualnie jakieś problemy, które mogłyby sugerować nam po prostu, moi drodzy, kluczowe, można powiedzieć, znaczenie, jeżeli chodzi o istnienie tej partii. Ale, moi drodzy, mamy tutaj coś wyjątkowego. Doszedłem do wniosku, że popatrzę sobie jeszcze, tak wyszukam, gdzie tutaj znaleźć jakiś pewien punkt zaczepienia, który mógłbym wnieść do naszych horoskopów coś zupełnie nowego. No i, moi drodzy, postanowiłem zastosować midpunkty i tutaj, jak zobaczyliśmy midpunkty, jak zobaczyłem midpunkty, to włos mi stanął na głowie. Pozornie nie ma nic, nie ma żadnych zapowiedzi, które mogłyby mówić o tym, iż ta partia lada dzień, lada tydzień, lada miesiąc ulegnie rozpadowi. Chociaż jak mówiłem oczywiście w poprzednich horoskopach, to było widać. Ten Titanic tonął wtedy, a teraz już można powiedzieć osiadł na dnie, moi drodzy, i tak jak marynarze w Kursku, na nieszczęśnicy w tym rosyjskiej łodzi podwodnej, którzy zatonęli i czekali na ratunek, który nikt nie nadszedł, właśnie PiS, moi drodzy, osiągnął dno. PiS już zatonął, tylko że to nie ten Kursk, moi drodzy, tylko ten Titanic. Titanic zatonął, moi drodzy, i tam już ci pisowcy i ci suwerenni czy solidarni, tam z nimi razem, wiecie, ten Ozdoba i tak dalej, ta cała, można powiedzieć, zgraja pseudopisowców też czeka, można powiedzieć, na wyrok. Ale oczywiście, moi drodzy, nie mówię tu o wyrokach śmierci, jakichś takich fizycznych i tak dalej. Nie, nie. Czekają wszyscy na wyrok polityczny.
Czekają na destrukcję i unicestwienie ich w naszej tutaj świadomości i w naszym otoczeniu ludzkim, w otoczeniu społecznym, ponieważ dla tych ludzi, moi drodzy, jak wiecie, po ich działaniu, po ich wypowiedziach, po tym szaleństwie, którego dokonywali, po prostu nie ma już, moi drodzy, miejsca. Ci ludzie są po prostu skończeni i tutaj można powiedzieć, że pomimo tego, że horoskop jakby tego nie pokazuje, to właśnie ja znalazłem miejsce w horoskopie, które to dokładnie pokazuje i zaraz Wam wszystko pokażę. Oczywiście horoskop, o którym mi chodzi, macie, moi drodzy, wyświetlony tutaj, widzicie, więc możecie sobie na niego popatrzeć. Ale i co ja tutaj widzę, moi drodzy? Gdzieś tak od początku kwietnia do początku, moi drodzy, czerwca zaczyna się dla PiS-u i dla tej całej zgrai fatalny okres. Okres, w którym przyniesie po prostu prawdopodobnie koniec tego, już ostateczny koniec tej formacji. Mars, moi drodzy, zaczyna nam tutaj tranzytować mnóstwo bardzo ważnych midpunktów w domu horoskopowym 5 i 6, który i co nam zapowiada, moi drodzy, bardzo ostre konflikty, bardzo mocne działanie i takie niezrozumienie przez nich sytuacji, która się dzieje, która prowadzi do po prostu unicestwienia, tak? Także, moi kochani, już Wam wszystko opowiadam, a więc, moi drodzy, na razie mamy tutaj, zaczynamy od tego momentu, gdzieś tak tutaj, bo to się będzie działo 2 miesiące, tak? Ale od końca marca zaczynamy, kiedy, moi drodzy, Mars jeszcze jest w znaku ryb i ten Mars, moi drodzy, zaczyna nam dopiero 1 maja wchodzi do znaku barana, czyli do swojego znaku ognistego, gdzie jego działanie się jeszcze bardziej nasili. Ale co to jest Mars? Mars, moi drodzy, w astrologii to jest planeta konfliktu, planeta wojny, planeta destrukcji, planeta powodująca, że jesteśmy wzburzone, czy jesteśmy wzburzeni. I tutaj, jeżeli chodzi o partię polityczną, widać, że kiedy ten Mars już przejdzie do znaku barana tego 1 maja, to to wzburzenie osiągnie apogeum, ponieważ Mars dostanie pełnej mocy, pewnej siły, stanie się takim ogniem ziejącym, takim potworem ziejącym, czymś, takim agresją, wojną, taką niespotykanym konfliktem, który tam po prostu wybuchnie. No i ale na razie mamy go w rybach, moi kochani, czyli takie jakby oderwanie od rzeczywistości. On tutaj jest jakby poddany pewnego rodzaju emocjom, więc nie wyraża się jakby w takim konflikcie mówionym, w takim konflikcie typowej złości i w takiej politycznej bijatyce, ale jeszcze w takim delikatnym oderwaniu od rzeczywistości, że coś się może jeszcze stać. Tu gra na emocjach, gra na takim poczuciu jeszcze fantazji, która mogłaby prowadzić do marzeń związanych z tym, że oni jeszcze przetrwają, że oni jeszcze po prostu będą, że jeszcze będą mogli odzyskać władzę. Moi drodzy, nic bardziej mylnego, moi kochani, nic bardziej mylnego. Ja tu sobie wszystko popisałem.
W najbliższym czasie, moi drodzy, Mars będzie tranzytował midpunkt Saturna z Plutonem. On tutaj jeszcze jest, w czwartym domu horoskopowym. Ten tranzyt będzie w czwartym domu horoskopowym, w domu horoskopowym mówiącym o istnieniu, w domu horoskopowym mówiącym o ognisku domowym, czyli o takim miejscu, gdzie ta partia istnieje, gdzie tworzy się ich ognisko, tak zwane polityczne ognisko domowe. Poczekajcie sekundę, zaraz wracam. Słyszę, że mam ważny telefon. No dobra, wróciłem. Także, moi drodzy, skończyliśmy na tym, że tutaj lada dzień, moi drodzy, ten Mars będzie tranzytował midpunkt, czyli połączenie dwóch planet. Dwie planety, po prostu to jest styk dwóch energii z kosmogramu, które łączą się dokładnie po środku planety Saturn i planety Pluton. Moi drodzy, no Saturn to jest taki spowalniacz, Saturn to jest taki duży malefik, Pluton to jest też malefik. Oczywiście planeta trudna, planeta, która wzbudza lęki, strach, która wzbudza takie, można powiedzieć, potrzebę wewnętrznej introspekcji. I kiedy ten Mars zacznie lada moment tranzytować nam ten midpunkt w czwartym domu horoskopowym, może to oznaczać, moi drodzy, próbę zmiany liderów w danej grupie politycznej, czyli mówimy tutaj o Prawie i Sprawiedliwości. To jest taka próba i początek rozpoczęcia przekształcania wewnętrznych struktur w partii, tych najważniejszych, tego źródła, czyli coś się będzie działo wśród tych dziadków, można powiedzieć, pisowskich, wśród tych potworniaków, którzy zasiadają w tym takim zakonie dawnym PC, tak? Tutaj można powiedzieć, że nastąpi przedefiniowanie głównych kierunków i celów działania tej partii i to się właśnie teraz lada dzień rozpocznie, moi drodzy. To się rozpocznie lada dzień na początku kwietnia, kiedy ten właśnie midpunkt zacznie się nam tutaj uwidaczniać, zacznie ta energia wpływać destrukcyjnie na, moi drodzy, na kierunek polityczny Prawa i Sprawiedliwości. Również, moi drodzy, to zapowiada konflikt o władzę, który będzie prowadził do głębokiej transformacji ich przyszłości, ich wizji przyszłości, tak? Oraz sposobu działania. To się zacznie w kwietniu, ale tak na poważnie, moi drodzy, bo teraz to widzieliśmy, że to było takie trochę oderwane od rzeczywistości, to było takie trochę, wiecie, no bym powiedział, takie nasączone pewnego rodzaju wizjami tego, że dobrze się dzieje. No moi drodzy, no nie będzie się, nie dzieje się dobrze i na pewno się dobrze dziać nie ma prawa z tego powodu, że ten rozpad już po prostu widać. A przy tych aspektach astrologicznych, które tutaj widzimy, to po prostu nie ma prawa dalszego bytu. Dalej, moi drodzy, wchodzimy już w następnym czasie. Od tego początku kwietnia będziemy sobie mówili tak delikatnie do początku marca, do początku czerwca. Ja Wam dat nie będę dokładnie mówił, tylko po kolei jak te tranzyty będą się odbywały. Z tego powodu, że tutaj dni, można powiedzieć, będą nieadekwatne do sytuacji. Nie chce mi się w to wierzyć, żeby to się tak idealnie nam tutaj scaliło. Jednak, moi drodzy, ten okres tych 2 miesięcy, jakby można powiedzieć, Wam tutaj skumuluje w tym czasie i jak te planety będą się po prostu odbijały na kondycji psychicznej i moralnej Prawa i Sprawiedliwości. Dalej, moi drodzy, ten Mars przechodzi nam do koniunkcji jeszcze też w rybach, moi drodzy, do midpunktu, będzie koniunkcja midpunktu Marsa, moi drodzy, z Saturnem. Wtedy mieliśmy Marsa, moi drodzy, czyli Mars uderzał w midpunkt Saturna i Plutona, a teraz Mars będzie uderzał w midpunkt Marsa i Saturna, tak? No to są takie, wiecie co, dlatego o tych midpunktach mówię, ponieważ te planety, które biorą w tym udział, są wszystkie praktycznie maleficzne, są takie złe, są destrukcyjne, powodują to, że jeżeli mówimy o tej formacji politycznej, której one dotyczą i ten tranzytujący Mars, to wszystko będzie działał bardzo nerwowo i będzie destabilizował wewnętrzną sytuację. I kiedy dalej, moi drodzy, ten Mars przechodzi przez następny midpunkt w tym czasie, o którym mówię, punkt Marsa oczywiście z Saturnem, tej energii łączącej Marsa z Saturnem, możemy mówić, moi drodzy, że partia stanie przed koniecznością pewnego zrównoważenia swoich ambicji. To będzie modyfikacja planów, jakie do tej pory mieli, na inne plany, na takie bardziej realne, na bardziej też, można powiedzieć, radykalne, ale to mi tutaj bardzo mocno wygląda na to, że przyjdzie konflikt między tak zwaną, w cudzysłowie, młodzieżą pisowską, a dziadkami pisowskimi. I to się bardzo mocno mi tutaj, moi drodzy, według mnie zaogni. Przyjdzie nowa koncepcja, nowa wizja, ale te stare struktury, te zdziadziałe, stare fundamenty nie będą chciały po prostu jakby puścić jakby wódz fantazji i będą uważali, że ich doświadczenie i ich konserwatyzm powinien zostać zachowany, co oczywiście wiemy wszyscy my tutaj oglądający ten kanał, że to jest po prostu droga destrukcji i droga do, można powiedzieć, do takiego działania, które będzie kreowało, powiem Wam szczerze, rychły po prostu upadek wizji tego, co może ich dalej spotkać. Także tutaj jakby, zobaczcie, to się wszystko zaczyna nakładać. Upadek władzy, upadek autorytetu połączony z tą młodością, która będzie chciała coś zmienić, ale ten konserwatywne skrzydło nie pozwoli i to będzie widocznie. Odczujemy, zobaczymy, co się będzie działo. Zobaczycie to w telewizji, czy zobaczycie to w mediach, moi drodzy, jakie tam, w jakich uczestniczycie, że ta destrukcja będzie po prostu dalej bardzo mocno postępowała. Następny midpunkt, tutaj już mamy troszeczkę inny, bo mamy Marsa w midpunkcie z Jowiszem, moi kochani, i na to nam wchodzi tranzytujący, też Mars tranzytujący, tak? Bo tutaj mamy, oczywiście ja omawiam ten wewnętrzny horoskop, moi drodzy, to jest horoskop PiSu, tak? Ten urodzeniowy, Radix. I tutaj mamy tranzyty na jego midpunkcie.
I mamy, moi drodzy, Marsa z Jowiszem. I teraz Mars przechodzący przez midpunkt Jowisza, tutaj można powiedzieć, że doda im troszeczkę optymizmu. Mogą się podziać takie rzeczy, które wprowadzą taki pierwiastek, taką iskierkę czegoś, że jednak ta walka, którą podejmują, nie idzie, jakby można powiedzieć, na marne, tak? Mogą się pojawić w pewnym momencie takie objawy pewnej delikatnej euforii, nadziei i wprowadzenia w życie nowych projektów politycznych, które mogą im przynieść jakiś sukces. To będzie takie światełko w tunelu, które jakby odrodzi, ożywi po prostu struktury pisowskie i które będą mogły uwierzyć w to, że jednak nie jest wszystko stracone, tak? Tutaj można powiedzieć, ekspansja Jowisza i energetyczny Mars jakby dodadzą im i wzrośnie delikatny optymizm. Może to być spowodowane tym, że pewnego rodzaju, że pewne wybory, mamy tutaj samorządowe, być może przyniosą jakiś sukces w niektórych miejscach, co będzie, można powiedzieć, dawało optymizm, ale też, moi drodzy, to jest poczucie ryzyka i przesady w tym wielkim optymizmie, co może być po prostu tak zwanym gwoździem do trumny, co może być, moi drodzy, pozbawieniem się ostrożności w działaniu i doprowadzeniu tej partii, tej formacji do rychłego upadku, czyli dołożenia następnego klocka domina, które się jeszcze bardziej po prostu gdzieś tam przewróci, ale już nie przewróci się, tylko spadnie z tego stołu i będzie po prostu tam nisko leżało. To już bez możliwości, można powiedzieć, podniesienia. Następny midpunkt, który będzie atakowany w cudzysłowie, który będzie tranzytowany przez Marsa w tym czasie, moi drodzy, tego tranzytującego Marsa, moi drodzy, czyli Saturn, midpunkt Saturna z Neptunem. Znowu ten malefik, moi drodzy, z tym Neptunem, który odlatuje nam czasami w fantazjach i to powoduje, to sygnalizuje nam, moi drodzy, że partia zaczyna być coraz bardziej pewna rozczarowań, zaczyna być pewna, zaczynają pojawiać się pewna bardzo mocna konieczność stawienia problemom, które zaczęły ją ogromnie hamować, które zaczęły powodować, że partia się nie rozwija, partia się cofa, zakrywa się w radykalizmie, a do tego ten Neptun wpływa na ich poczucie całkowicie odrealnienia, tak? Widać, że tutaj, moi drodzy, widać tutaj, że pojawi się w pisowcach duża ilość iluzji. Pojawi się iluzji, która mówi o tym, że nie wiadomo kim się stają, że jeszcze ta łódź płynie, że jeszcze po prostu widzimy, iż, moi drodzy, struktura i organizacja jest niby fajna, ale to jest tylko złudzenie, to jest tylko fantazja, czyli prawdopodobnie Kaczyński w tym momencie odpływa już całkowicie. Staje się osobą, która jest oderwana od rzeczywistości, staje się osobą, którą Neptun powoduje, że jego marzenia i iluzje jakby stają się faktem, a on ciągle żyje w tym czasie takim oderwanym od rzeczywistości. Dlatego, moi drodzy, i to jest jakby ten cały czas, co teraz to wszystko, co wam powiedziałem, to był na początku ten tranzyt Marsa przez piąty dom horoskopowy, kiedy tutaj atakował midpunkt Atakował, który był w koniunkcji z midpunktem Saturna i Plutona. Teraz te wam te trzy ostatnie aspekty omówiłem, kiedy był w domu horoskopowym piątym, a teraz nam tutaj Mars później przechodzi do domu horoskopowego szóstego, kiedy, moi drodzy, zaczyna tranzytować, zaczyna Saturna z Uranem. I co to będzie powodowało, moi drodzy? Saturn z Uranem mówi o tym, że partia, to już jest tam bliżej czerwca, tak? To już mamy maj, czerwiec, moi drodzy, bliżej czerwca, kiedy partia zaczyna myśleć poważnie o zmianach strukturalnych. Zmianach strukturalnych, które, moi drodzy, będą obejmowały nową wizję rzeczywistości, prawdopodobnie nową nazwę, zmianę struktur, moi kochani, i moi drodzy, Mars tranzytujący Saturna z Uranem powoduje, że sposoby jak tak zwanej integracji ze swoimi zwolennikami, ze swoimi wyznawcami w przypadku PiS-u muszą ulec całkowitej zmianie, ponieważ partia uległa, jakby można powiedzieć, no właśnie to słowo, anihilacji? No, mniejsza z tym. Partia uległa destrukcji, partia się rozpadła, już jej nie ma i trzeba wszystko robić na nowo. Ten radykalizm, moi drodzy, z tą nowocześnością, z tą innowacją, czyli z nową nazwą, będzie jednak współgrał cały czas, ale już na innych zasadach. Tutaj można powiedzieć, komunikacja się zmieni, zmieni się jakby retoryka PiS-u, ale to już prawdopodobnie po całkowitej zmianie, dezintegracji starych struktur i dojściu chyba do władzy kogoś nowego, dojściu do władzy kogoś nowego z tego powodu, moi drodzy, tak przypuszczam, ponieważ na początku czerwca, to dokładnie jest 4 czerwca, ale tutaj mówię tak o początku czerwca, mamy taki ważny, można powiedzieć, dwa ważne też tranzyty, moi kochani, albo dwie ważne, można powiedzieć, ingresy. Znaczy ingres jeden mamy, tak? Moi drodzy, ingres, no wejście, dobra, tak to bym to nazwał, bo tam przejście. Nemezis, moi drodzy, asteroidę, Nemezis, taki asteroida, która jest takim punktem mówiącym o strachu, mówiącym o pewnego rodzaju, jak wam to powiedzieć, Nemezis symbolizuje koncepcję tak zwaną solidarności i równowagi w osiąganiu celów, ale też strachu przed utratą tego, co się ma. Ten Nemezis wchodzi nam na medium Coeli, moi drodzy, czyli na władzę, na Kaczyńskiego, na osoby decydujące. I tutaj pokazuje nam się obszar, kiedy widać ogromne konflikty, kiedy widać, że doświadczenie nie współgra z wyzwaniami, jakie się podają. I tutaj następuje, moi drodzy, strach. Następują trudności i że władza pisowska odczuwa ogromne trudności Odczuwa załamanie ambicji zawodowych, moi drodzy, dążeń życiowych również i wewnętrznych konfliktów, czyli tu bym powiedział, że początek czerwca będzie ostatecznym końcem PiS-u, jaki znamy. Władza ulegnie prawdopodobnie przejęciu przez kogoś innego, ewentualnie partia się rozpadnie, utworzą się jakieś inne ugrupowania albo zmieni też nazwę i tworzy się coś zupełnie nowego, ponieważ ta struktura, która była, nie ma prawa po prostu bytu. Do tego mamy jeszcze, moi drodzy, krótki, ale też znaczący aspekt, kiedy Księżyc, moi drodzy, tego 4 czerwca tranzytuje nam arabski punkt destrukcji. Jest on związany, moi drodzy, można powiedzieć, ten arabski punkt destrukcji w siódmym domu horoskopowym, czyli w domu partnerskim, w domu współpracy z innymi, mówi o tym, iż ta suwerenna czy solidarna Polska też już się odetnie całkiem od nich. Struktury wewnętrzne PiS-u ulegną destrukcji, porozpada się wszystko, prawdopodobnie na kilka mniejszych formacji, moi drodzy, i <clears throat> tutaj jakby nastąpi konieczność na nowo przeprowadzenia i zakończenia pewnych wzorców, pewnych umów, które były i stworzenia czegoś nowego. Tak to będzie. To znaczy koniec. To znaczy punkt destrukcji to jest koniec, moi kochani. Jeżeli Księżyc, czyli nasze światło, wpada na taki punkt i do tego mamy tą Nemezis na medium Coeli i tutaj jeszcze sobie patrzymy na ten trudny tranzyt, który już w tym momencie już przejdzie w tym momencie, kiedy nastąpią te czynniki, o których powiedziałem, kiedy już przejdzie przez te bardzo trudne midpunkty, no to moi kochani, tutaj nie widać nic ciekawego, tym bardziej, że jak powiedziałem, Mars będzie też przechodził przez znak barana, bardzo ognisty, bardzo mocny, dużo kłótni, dużo, dużo takiej agresji, wojny. No ale moi drodzy, jeszcze wam coś w tym horoskopie tutaj mam takiego pokazanego. Midpunkt Marsa i Urana, czyli tych planety wojowniczej z Uranem, planetą innowacji, zmian, planetą, która burzy coś starego, buduje coś nowego, jest w kwadraturze z Eris, z boginią też właśnie niezgody, z siostrą bliźniaczą, moi drodzy, Marsa. Czyli tutaj musi dojść do destrukcji, musi dojść do pewnego rodzaju zmiany stanu posiadania, ponieważ ta Eris, moi drodzy, jest w kwadraturze, <clears throat> jest w kwadraturze z Marsem i Uranem, a Mars i Uran, moi drodzy, jest w trzecim domu horoskopowym, mówiącym o komunikacji, mówiącym o wiedzy, jaką się posiada, czyli i jakby komunikacji z osobami sobie najbliższymi, tak? Czyli strukturami w tej partii. I tutaj ta Eris w kwadraturze może mówić o tym, iż ta codzienna praca ulegnie destrukcji, bo w szóstym domu horoskopowym Eris to jest nasza codzienna praca i jeżeli ona jest w kwadraturze do trzeciego domu, czyli brak porozumienia i brak wymiany takiej wiedzy, która mogłaby cokolwiek do tego do tej relacji wnosić. Więc, moi drodzy, wygląda to po prostu fatalnie. Wygląda to bardzo źle i powiem Wam szczerze, nie ma się za bardzo też czym przejmować, nie ma się za bardzo czym martwić. Mówię, szukałem, szukałem, aż w końcu znalazłem i te midpunkty nam pięknie tutaj pokazały, że tutaj czas tej pisowskiej łodzi się po prostu kończy, ona ulegnie destrukcji. Do czerwca, moi drodzy, według mnie powinniśmy mieć sprawę załatwioną i ci wszyscy, którzy teraz tak pięknie <clears throat> nam tutaj takim słownictwem, można powiedzieć, na różnych komisjach śledczych nam tutaj nas zachwycają swoją elokwencją, swoim wychowaniem, ale też swoim chamstwem, tak, to głównie i z taką swoją bezczelnością, oni po prostu przejdą do czasów minionych. O, pewnie wiecie, no, tam się będą odzywali niektórzy, tam, przypuszczam, że będą jakieś rycerze na białych koniach próbujący ratować ten okręt, ale nie przejmujcie się, nikt nikogo nie uratuje. Przy takim horoskopie możemy mieć pewność, że ta formacja już po prostu jest zdegradowana, już nie ma na nich po prostu żadnej nadziei. Także ja się nie przejmuję. Widząc ten horoskop naprawdę, jak go przeanalizowałem, popatrzyłem, zrobiłem sobie takie krótkie opracowanie, to stwierdziłem, że wreszcie koniec, wreszcie ostateczny koniec i podziękujemy tym paniom i tym panom, niech sobie po prostu potworzą tam te swoje partyjki. Prawdopodobnie, wiecie, ta destrukcja też doprowadzi do tego, że poprzechodzą, albo będą próbowali poprzechodzić do innych partii, innych ugrupowań. No, zobaczymy, jak to będzie. <clears throat> Tutaj horoskopem takim za bardzo nie sprawdzimy, ale moi drodzy, na pewno możemy jakby, bo przecież przy horoskopach musimy też realnie spoglądać na rzeczywistość i tutaj na pewno zobaczymy jeszcze duże, duże zamieszanie, duże zmiany dla normalnej, demokratycznej <clears throat> formacji, jaką jest dzisiaj koalicja 15 października. <clears throat> Idzie wszystko w dobrym kierunku. Nie ma się, moi drodzy, co przejmować. Główny przeciwnik, czyli dzisiejsza opozycja Prawo i Sprawiedliwość z tym całym swoim z tymi swoimi dostawkami po prostu nie mają już po prostu racji bytu. Pozdrawiam, moi kochani, lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie kanał. Do zobaczenia. Pamiętajcie, że jeżeli ktoś chce indywidualne konsultacje astrologiczne, tarota, Lenormand i tak dalej, to pod filmem macie linki do mnie, możecie dzwonić, pisać, mailować. Na pewno odpowiem na wszystkie pytania dotyczące też waszych indywidualnych spraw, problemów, nadziei, lęków, strachów, marzeń i fantazji. Trzymajcie się, do usłyszenia. Cześć moi kochani, do zobaczenia.